Słuchacie Śniadanie po polsku.
Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym wydaniu Śniadania po polsku. Lidia Konar, witam was bardzo serdecznie. A w studiu mam trzech gości, dwie panie z Polski. Proszę się przedstawcie.
Agata Hołdyk.
Aleksandra Hałat.
Mateusz Łagoda, Polish Association Aberdeen. <laughs>
Panie przyjechały z Uniwersytetu Śląskiego. Tworzycie duet fortepianowy AHHA Piano Duo.
Tak, zgadza się. To są nasze inicjały. Agata Hołdyk i Aleksandra Hałat.
Mhm. Domyśliłam się, że to właśnie jest od inicjałów, ale nie wiem, czy wiecie, w języku angielskim jest takie słowo w ogóle, aha. Według słownika Collins, aha, it's after hours home of either a young person who prefers to spend the time after work socializing rather than return to an empty home. Mateusz, <laughs> przetłumacz.
Czyli coś o osobie, która po, po godzinach coś robi niedobrego, tak?
No to dobrze.
Znaczy, taka osoba, która lubi się bawić, o.
O.
Na pewno można w ten sposób to przetłumaczyć.
Możemy dodać, że lubimy bawić się muzyką.
No.
Może w ten sposób możemy.
Dobrą muzyką.
I to wszystko tłumaczy. <laughs> Jak się wam podoba Aberdeen?
Znaczy, myślę, że, że pogoda nas bardzo miło zaskoczyła, że jest piękne słoneczko, troszkę wieje.
Mhm.
Natomiast powiem szczerze, że myśmy tego Aberdeen jeszcze tak za wiele nie zobaczyły. Bardzo nam się podobają te domy granitowe.
Mhm.
Granit robi na nas ogromne wrażenie.
Wielką szarością, nie? <laughs>
No właśnie nie odbieramy tego w ten sposób.
To są domy na wieki.
No, to jest wszędzie szaro.
Domy na wieki.
No tak. Dobrze, na początek opowiedzcie trochę o sobie.
Tworzymy duet od dwa tysiące dziewiątego roku. To, to znaczy, to było trochę tak, że ja bardzo długo szukałam osoby do duetu fortepianowego. I dzień zanim spotkałam ponownie Olę, powiedziałam do swojego męża, wiesz co, Piotrek, ja już, ja już przestaję szukać. Już nie znalazłam odpowiedniej osoby. I na następny dzień były zajęcia studiów podyplomowych. I patrzę, siedzi Ola i mówię, kurczę, Ola Jabłońska. Ola wtedy była jeszcze panną. I mówię, zagadnę Olę. No i zapytałam ją, czy w ogóle byłaby zainteresowana grać w duecie. I ona powiedziała właściwie, czemu nie. No i to tak się zaczęło. Tak się zaczęło.
Mhm.
No i myślę, że trwa do dziś.
Agata zainteresowała mnie swoim pomysłem. Byłam otwarta i zaczęłyśmy pracować.
I wytrzymujemy ze sobą. To jest najważniejsze.
Mhm. No właśnie, to już dziesięć lat. Jak tak można?
No, jak stary dobry związek, nie?
No, na to wychodzi.
No, no.
Tak, za wami kilkadziesiąt koncertów, eventów, uroczystości, nie tylko w Polsce, ale też za granicą i to właśnie to chyba o czym świadczy.
To znaczy tak, bo to jest, no prawda, życie w Polsce jest bardzo specyficzne. My bardzo chciałyśmy również założyć rodziny, chciałyśmy mieć dzieci.
I no, nie ukrywamy, no, z racji tego, że jesteśmy kobietami, to musiałyśmy troszeczkę na siebie poczekać. Taka jest prawda. Bo z tymi dziećmi tośmy się mijały, nie, Ola?
Jak najbardziej, mijałyśmy się. Tak.
I to, to wyglądało wtedy...
Ja czekałam na Agatę, jak ona była w ciąży i, i na odwrót. A pomiędzy jeszcze, pomiędzy tak, tak, a pomiędzy jeszcze grałyśmy, ćwiczyłyśmy, spotykałyśmy się po nocach, bo tak to wygląda.
Doktorat.
Najczęściej spotykamy się wtedy, kiedy dzieci śpią.
Mhm.
Znaczy tak, to teraz, to teraz nawet tak funkcjonuje po prostu. Nasi mężowie zostają z dziećmi.
Mhm.
My rozpoczynamy próby, nie wiem, circa dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta do dwudziestej trzeciej. I to są takie regularne próby. No i
Wracamy, kiedy są puste ulice, nikogo żywej duszy. To jest...
z muzyką na ustach.
Tak, tak.
I wszyscy śpią, no dokładnie, czyli tak jak AHHA.
No.
<laughs> Um, misją waszego duetu jest zapewnienie ludziom doznań, które czynią ich lepszymi. Czy macie takie przesłanki od ludzi, którzy przychodzą na wasze koncerty, że faktycznie stają się lepsi?
Znaczy mamy taki feedback od osób, że koncerty, które prowadzimy, bo my prowadzimy te koncerty, my opowiadamy o muzyce, przybliżamy te utwory, które gramy w sposób taki bardzo, bardzo przystępny.
Mhm.
Opowiadamy anegdoty albo okoliczności powstania utworów, albo jeśli mamy takie koncerty stricte edukacyjne, to opowiadamy właśnie od kuchni, jak to jest być muzykiem i jak to jest przede wszystkim grać w duecie. Więc po koncertach bardzo często przychodzą do nas ludzie i mówią, kurczę, jak fajnie, że opowiadacie o tych utworach, że, że mówicie o tym wszystkim, bo jesteście wtedy dla, nie, dla nas tacy namacalni. No więc myślę, że tak, nie?
Mhm.
Jak najbardziej, dlatego że emocje, które chciał zawrzeć w, w swoich kompozycjach kompozytor, no, my je przekazujemy dalej, tak? Czyli ludzie to odbierają i mało tego, no, chcemy pokazać, że sztuka, muzyka to jest coś bardzo, właśnie tak jak powiedziała Agata, bardzo namacalnego, coś naturalnego w zasięgu ręki każdego słuchacza.
Dostępne dla każdego. Tak. To, że, znaczy my, my się pasjonujemy faktycznie muzyką klasyczną, ale z biegiem lat zaczynamy coraz więcej mieć w repertuarze tej muzyki lżejszej, żeby to troszeczkę łączyć, bo widzimy też, że ludzie nie zawsze chcą usłyszeć to, ten, ten top of the top, prawda, muzyki klasycznej. Chcieliby coś, no nie wiem, troszeczkę bardziej tanecznego czy, czy popularnego. No ale jeśli my to miksujemy razem, to te, te koncerty są po prostu takie dla ludzi. No więc myślę, że każdy na naszych koncertach znajduje coś dla siebie, taka prawda.
Mhm. Mhm. Przed wami koncert, właściwie dwa w Aberdeen, ale za chwilę do tego wrócimy. Wydałyście płytę Our Word for Four Hands. Czym się kierowałyście przy doborze y, utworów?
Ja myślę, że dobór utworów był troszeczkę podyktowany tym, że myśmy wtedy się przygotowywały do jakiegoś konkretnego koncertu i to było związane z konkretną ofertą danej instytucji. Pamiętasz, wtedy grałyśmy w Lublinie bodajże i po prostu to była konkretna propozycja utworów. Myśmy wtedy były naprawdę, no <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, ale tak w dobrej formie i mówię, Ola, tego nie można po prostu puścić, my musimy to nagrać.
Mhm.
Chciałyśmy też przyjąć jakąś jedną strategię, to znaczy właśnie nie mieszać dwóch fortepianów i czterech rąk. Chciałyśmy ujednolicić nasz pomysł.
Mhm. No i stąd się wzięło to, że, że, że wybrałyśmy z tego repertuaru takie no, najlepsze sztiki, najlepsze kawałki, <laughs> najlepsze utwory, żeby już tak mówić bon ton. No i stwierdziłyśmy, że to będzie fajny miks, nie?
Jak najbardziej. Druga sprawa jest taka, że chyba niewiele duetów nagrało właśnie te kompozycje Czajkowskiego, które znajdują się na płycie.
Oj, tak.
Nie znalazłyśmy za wiele nagrań, także stwierdziłyśmy, że to jest jakaś, jakieś pole dla nas.
Mhm.
Tak, no jeśli chodzi o Dziadka do orzechów, to rzeczywiście myśmy szukały innych też wydań i powiemy wam tak od kuchni, jak już tak, tak sobie rozmawiamy, że ten utwór jest po prostu mega trudny. To znaczy tam połączenie czterech rąk i granie tak, żeby to brzmiało jako jedno, no to to jest w ogóle nie, nie, niebotyczne wyżyny <laughs> naszych.
Chodzi w szczególności o prawą rękę osoby, która siedzi po lewej stronie i lewą rękę, która siedzi po prawej stronie. Te ręce się lubią troszeczkę ze sobą kłócić.
Mhm. Ale wam wychodzi.
No. No wychodzi. <laughs>
Gracie muzykę klasyczną od baroku po współczesną. Nie będę pytać, dlaczego nie gracie wcześniejszej. <laughs> Chyba jest jasne. Tak samo również muzykę filmową, operową, także bardzo szerokie spektrum, tak można powiedzieć.
Mhm. Znaczy to też się wzięło z, jakby z, z ofertą osób, które się do nas odzywały, mhm. bo miałyśmy taki, taki koncert i stricte była taka potrzeba y, zrobienia aranżacji operowych i operetkowych. A ponieważ chodziło o to, żeby te utwory były na tyle przystępne dla osób, które kompletnie nie mają nic wspólnego z muzyką klasyczną, a miał to być taki koncert, no powiedzmy pół, pół prywatny, taki rozrywkowy, więc z Michał Sobierański, to jest taki nam nasz bardzo dobry znajomy, rozwijający się w Polsce, zajął bodajże drugie miejsce, tak.
Pianista, wokalista, jazzman, absolwent Wydziału Jazzu Muzyki Rozrywkowej w Katowicach.
Mhm.
Mhm. No i, i on dla nas zorganizował, znaczy napisał właściwie trzy takie potężne aranżacje składające się z dziewięciu utworów operowych i operetkowych. I to jest na dwa fortepiany. Więc no, jest to w naszym repertuarze i powiem szczerze, że no, nie możemy się doczekać, żeby znowu to zagrać, nie?
Jak najbardziej.
Robi wrażenie. Nie słyszałam, ale brzmi bardzo zachęcająco. Może wróćmy do, do waszych koncertów. Zagracie dwa koncerty. Dzisiaj w Ice Candy School, tak?
Tak.
Mhm.
Opowiedzcie może trochę o utworach, które wybrałyście na, na ten koncert dla dzieci.
Mhm. Dla dzieci wybrałyśmy bardzo charakterystyczne utwory. To są takie utwory programowe Edwarda Griega w Grocie Króla Gór, o gnomach i trollach. Wiemy od organizatorów, że to będzie takie spektrum dzieci między siedem a piętnaście lat bodajże, więc dostosujemy to oczywiście ten, ten koncert do, do tego przedziału wiekowego.
Mhm.
Będą utwory Moszkowskiego, Chopina, no i oczywiście jeszcze na koniec taka niespodzianka polskiego aranżera, coś na granicy jazzu i klasyki, więc będzie petarda.
Mhm. Czy Polish Association też się wybiera na ten event?
Oczywiście, że się wybieram.
To może trochę powiedz więcej o właśnie w jaki sposób udało ci się poznać panie.
Tutaj właśnie w radiu chciałbym podziękować pani doktor habilitowanej Magdzie Schindler, która, która dodaje mi tyle różnych ciekawych pomysłów i fantastycznych muzyków, którzy mogą przyjeżdżać do Aberdeen, także to już nie jest, to nie jest pierwsza współpraca i chciałem pani Magdzie bardzo gorąco podziękować. Świetna okazja, bo Polish Heritage Days, także wspólnie z, ze szkołą sobotnią Ice Candy robimy te obchody, także dwa koncerty dzisiaj w, dzisiaj w szkole i fajne, fajnie będzie, że będzie okazja, żeby panie spotkały się z dziećmi i zrobiły coś, jakiś mały warsztacik. A jutro z kolei koncert na uniwersytecie w MacRobert Building o godzinie szóstej wieczorem w pokoju zero pięćdziesiąt pięć. I jeszcze mamy też niespodziankę, jeżeli ktoś będzie w Aberdeen w niedzielę. Zapraszamy najpierw do MacCamerons, a później do, do Prince of Wales i będzie też okazja posłuchać panie grające razem z muzykami z Aberdeen w jam session.
No proszę, to niespodzianka, <laughs> duża niespodzianka. O tym to nie wiedziałam. Te wszystkie koncerty odbywają się w ramach Polish Heritage Day, czyli Dnia Polskiego Dziedzictwa i to tak sprytnie zostało połączone z czterychsetleciem przybycia Szkotów do Polski, prawda?
Bardzo sprytnie, także każda okazja, żeby, żeby dostać pieniądze na, na wydarzenia kulturalne jest dobra, także, także zwrócił się do mnie doktor David Worthington z, pom- z pomysłem wystawy o Robercie Portiusie. Okazuje się, że to był naj, najbogatszy Szkot w historii Polski. On, on w, w latach, w siedemnastym wieku osadził się w Krośnie, był bardzo znanym handlarzem wina Tokaju z, z Węgier, które były wtedy na granicy z Polską i był też królewskim dostawcą, także osoba bardzo ciekawa, także bardzo dużo, bardzo dużo rzeczy do, dotował i jest bardzo znany w Krośnie, ma swój festiwal, ulicę.
Mhm.
Także bardzo ciekawie, doktora Davida Worthingtona poznałem na eventach profesor Karin Friedrich, Home or Abroad.
Mhm.
Stąd ta kooperacja i pomyślałem, że jak zwykle pomyślę, żeby coś, coś dodać, także stąd mam okazję zaproszenia tych świetnych gości. Szkoła Ace Candy włączyła się w to, także jestem bardzo wdzięczny, że mamy miejsce na jeden koncert i później gorączkowo szukałem drugiego miejsca i cieszę się, że uniwersytet pomógł, żeby zorganizować drugi koncert.
Mhm. Tak, i dzięki temu tu panie przybyły. Więc kolejny koncert odbędzie się jutro, tak? W, na, na University of Aberdeen. I chciałam zapytać was o repertuar. Bo widzę, że macie tutaj Schuberta, Chopina, Poulenca i Janusa. Kto to jest Janus?
<laughs> Darek Janus.
<laughs> Szukałam, nie mogłam znaleźć w internecie.
No i dobrze, to jest, to jest nasz, nasz czarny koń w repertuarze.
Dlatego to będzie niespodzianka.
Darek Janus jest aranżerem, jest kompozytorem oczywiście. Jest na co dzień związany z Akademią Muzyczną w Katowicach i Uniwersytetem w Warszawie. Natomiast jest to pasjonat Chorwacji, z tego co wiem. Bardzo dużo ostatnio komponuje na chór. No, a to są jego utwory, to co my mamy w repertuarze, to są jego utwory takie na pograniczu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku.
Mhm.
Ale ponieważ jest z, z krwi i kości jazzman, to, to te, te jego utwory tak troszeczkę są połączone taką stricte klasyką i, i jazzem, także no, coś fajnego, naprawdę warto posłuchać.
Mhm.
Może dodam jeszcze, że mamy w planie nagranie płyty z utworami Dariusza Janusa, bo tych utworów jest troszkę więcej,
Mhm.
Mhm. Ciekawe.
które możemy wykonywać właśnie na cztery ręce, na dwa fortepiany i również solo.
Mhm. I solo. I ta płyta zostanie nagrana jesienią tego roku. Natomiast no nie wiem jak z wydaniem, zobaczymy jeszcze jak to się wszystko uda z terminami pogodzić, no ale myślę, że jeśli nie w dwa tysiące dziewiętnastym, to na początku dwa tysiące dwudziestego ukaże się nasza druga płyta.
dwudziestego
Super. W takim razie ja wam życzę, żeby ta płyta wyszła jak najszybciej.
Dziękuję. Dzięki.
Dziękujemy bardzo za, za przybycie. Przypomnijcie jeszcze raz o swoich koncertach, kiedy się odbędą.
czwartego maja, Ice Candy School.
W Portlethen Academy, tak.
Mhm.
O trzynastej. Tak. I piątego maja o godzinie osiemnastej w Uniwersytecie, tak?
W MacRobert Building, pokój zero pięćdziesiąt pięć.
Tak.
Tak, i wstęp wolny, aczkolwiek datki mile widziane.
Tak. No tak, tak.
Koniecznie przyjdźcie.
Bardzo wam dziękuję za przybycie do studia. Życzę wam miłego pobytu w Aberdeen.
Dzięki.
Dziękujemy.
Oby, oby pogoda dopisywała, nie tak jak wczoraj.
Dziękujemy.
Ja jeszcze chciałem tylko zaprosić na wystawę wszyscy, którzy chcieliby zobaczyć wystawę o Robercie Portiusie oraz fantastyczną wystawę Doroty Puszkiewicz, która zrobiła zdjęcia Polakom, którzy mieszkają w Aberdeen. Także chcieliśmy pokazać to, że kiedyś Szkoci przyjeżdżali do Polski, teraz to się odwróciło, także piękny, poetycki obraz Polaków w Aberdeen. Wystawa jest dostępna do dwudziestego piątego maja w Aberdeen Art Center.
Ja również zapraszam na koncerty i na wystawę. Jeszcze raz wam dziękuję za przybycie do studia. Przypomnę, że moimi gośćmi byli Agata Hołdyk, Aleksandra Hałat, duet fortepianowy AHHA Piano Duo oraz Mateusz Łagoda, prezes Polish Association w Aberdeen. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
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 Słuchacie polskiego show w Szmu F M. Prawdziwe życie, prawdziwi ludzie, prawdziwe radio.